Pani pyta, czy zrobiłeś na dzisiaj zadanie. Proszę pani, Palion wydał dziś kawałek. Ale to poszło, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży portfel mam. Leci to głośno, taki był plan. Teraz ale, ale cała Polska zna.
Cześć, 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 cześć. Jestem Zeamlion, a w dzisiejszym odcinku reakcja na Jawor Playdauch. I oczywiście też trzeba dzisiaj pogadać trochę o moich kanałach, czyli Zeamlion i Zeamlion Plus. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tam na dole w sekcji komentarzy napiszcie hashtag Playdauch, no bo to jest piosenka Jaworka, że ma dziecko, trochę poreagujemy na tą piosenkę, ale najważniejsze powiedzieć, kiedy będą filmy teraz nagle, skąd taka zmiana, czemu nagle nie będzie, będą oczywiście codziennie filmy, będę się starał, ale postaram się właśnie w tych godzinach co zawsze, ale dzisiaj film jest opóźniony, bo nagrywałem inny film, którego jeszcze nie zmontowałem, na temat płyt moich wszystkich, które mam. A jutro coś, niespodzianka wam się pojawi rano. Coś, co znalazłem i zrobiłem. Coś mi przez AI wygenerowało. I pewnie dzisiaj pewnie już widzieliście, że Palion Ale Ale 2 ma premierę już w ten piątek, a Julia Żugaj nawet wypuszcza swoją piosenkę, czyli Julia Żugaj i ktoś, niektórzy twierdzą, że to jest Cleo, niektórzy Ania Dąbrowska, a ja myślę, że to jest Monika Kociołek po prostu, albo Cleo. No. Fabank się nazywa. Oczywiście na moim kanale chyba się już, jak wy to oglądacie, to pewnie się już pojawiła piosenka, trailer Julia Żugaj X ktoś. Fabank trailer, premiera 19 lipca. No. A w środę fajny film się pojawia, z gry fajnej. Znaczy, tę grę też mogliście widzieć na niektórych kanałach. Znaczy, że ich Minecraft. Ale nie na telefonie, to już wam mówię. Muszę wreszcie ruszyć, bo 2 minuty filmu, a nic praktycznie nie... 5 sekund tylko przesłuchałem filmu. No. No bo ja mało procent, jeszcze muszę to, chciałbym to szybko zmontować przed podłączeniem, no. Lepiej będziecie mnie słychać niedługo. Oczywiście jutro będzie ostatni raz reakcja na telefonie na Xansona Wyspa, która miała premierę 5 lipca o godzinie 12. No. I lecimy dalej.
Pierwsze kroki i zachód, tyle zleciało czasu, nie policzę już nawet, nie.
No i może jak jeszcze znowu, jakby mi się chciało, też nagram reakcję na Julia Żugaj i ktoś Fabank, który pojawi się jutro na moim drugim kanale o godzinie 10. To warto spoglądać. A ja lecę dalej.
Nie. Pierwsze słowa i światu mówię o nas bez strachu.
Bo Boże, upaprałem sobie telefon
Wtedy nie miałem planu, miałem sen o tym, żeby wszystko wyszło, nie bać się o przyszłość.
ketchupem. Ketchupem.
W tyle zostawić
Ja zawsze myślałem, że tu Jawor, odkąd wyszła ta piosenka, myślałem, że to Jawor to przeklina. A to nie jest przekleństwo, tylko nie martwię się o przeszłość, przyszłość. O.
cały stres. A kiedy wolałem zniknąć, byłaś zawsze
Tak, oczywiście na tym kanale, czyli ZEAMLION, filmy będą codziennie o godzinie 18:45, tylko że dzisiaj było opóźnienie, bo wiecie. A filmy na drugim kanale, czyli ZEAMLION Plus, będą filmy tak samo codziennie o godzinie 10 jednak.
blisko i postawiłaś na mnie bet. Zobacz, gdzie to poszło. C, A, AMG, a nie linią nocną. Po co, po co martwić się o przyszłość? Daję tobie
No ciekawe, ciekawe. Jak ja oglądałem reakcję Julka, Maxa i Oli i Jawora, chyba Oli rodziców, albo Jawora, Maksia i Martyna, ich dziecko, to się prawie popłakałem, widzowie, wiecie? O. Mogę wam tylko zdradzić, że nie wszystkie płyty moje pojawiły się na filmie, bo jedna taka fajna płyta pojawi się wam w środę lub w czwartek. Nie wiadomo, kiedy ja to nagram. O godzinie no 18:45, tak jak zawsze. Tylko dzisiaj jest tak opóźniony film na kanale głównym, a jutro o 10 macie film z reakcji na Julia Żugaj X znak zapytania Fabank.
słowo, będę blisko. Kiedy będzie problem, zawsze będę obok. A jak zapadnie cisza, ty masz moje słowo. Gdy zabraknie znaków, będę
A ja to już słuchałem nieraz. Fajna piosenka. Polubiłem nawet tę piosenkę, chociaż nie myślałem nigdy, że Jawor nagle o tak z tyłka wypuści piosenkę pod tytułem Playdoch i chyba w Chorwacji. No. Ja spędziłem tydzień w Krakowie. Minęło szybko. Było fajnie.
Nic nie muszę mówić, czy było mi źle, czy nie. Po prostu było pięknie. Miałem vloga nagrywać, ale nie chciałem. Wolałem spędzać czas wakacyjny i dlatego filmów nie było. A ja nic nie nagrywałem na zapas. Bo wtedy miałem mini wypadek, jak mogliście zobaczyć na reakcję od Palion Ale Ale 2 trailer, a premiera 12 lipca, godzina 20 na kanale Pawła Paliona. Będziecie widzieć. No. Multi nagle wypuszcza piosenkę. Na Multiego nie reaguję, bo nie chcę jego hejtu potem na mój kanał, wiecie.
Drogą, być sobą gdziekolwiek, przeżywać to na nowo. Kiedy będzie problem,
A w ogóle to jest chyba najlepszy moment gdzieś tu. O.
W tobie bije drugie tętno, wiem to na pewno, za wami pójdę w ciemno. Obiecam ci jedno, że kiedy będzie problem.
Właśnie o tym fragmencie, te 2 minuty i 8 sekund, że tu nagle fajnie tak pokazuje, jak dziecko i tak dalej. No i cóż, to była reakcja, ocena moja 10 na 10 ta piosenka. Jak nie zapomnę, dodam wam link w opisie do piosenki Jawor Playdough. A ja się z wami żegnam, widzimy się już jutro o godzinie 18:45 na reakcji Xansana Wyspa. Paka.